Wiesz, co przerażało mnie najbardziej, jak myślałem o tym, żeby kupić swoje pierwsze mieszkanie inwestycyjne? O co ja mam w ogóle zapytać, oglądając mieszkania? Dlatego ten odcinek jest odpowiedzią i pokażę Ci, jakich błędów też nie popełnić i jak nie wtopić na zakupie nieruchomości. Nazywam się Filip Kowarski, od lat pomagam ludziom zarabiać na nieruchomościach. W tym odcinku dowiesz się też, jak odebrać sobie tą checklistę, także zostań do końca, a ja już zaczynam od pytań. Pierwsze pytanie. Czy może mnie Pan oprowadzić po mieszkaniu? Alternatywnie, jeżeli czujesz, że to pytanie jest zbyt dziwne, zbyt trudne, czy może Pan coś więcej na temat tego mieszkania powiedzieć? A jeżeli są małomówni, to po prostu zapytać, czy możemy się rozejrzeć po mieszkaniu. Na początku to luźne pytanie jest o tyle wygodne, że właściciele nie zawsze wiedzą, co mają opowiadać, dlaczego mają Ci o tym opowiadać, więc Ty, zadając konkretne pytania, będziesz też prowadził przebieg całej rozmowy. I tutaj nie zdawałbym się na to, że właściciel gaduła opowie Ci wszystko, raczej staraj się pytania zadawać. Czasem też pada takie pytanie, Filip, czy ja mam z taką listą iść przez mieszkanie? I wyobrażam sobie, że ta checklista jest jednak zbyt profesjonalna. Wchodząc do mieszkania z taką checklistą, jeszcze z teczką, no to wyglądamy jak jakiś handlarz. Nie o to nam chodzi. Więc ja zawsze proponuję wziąć ze sobą dziennik spotkań. Ja wynotowuję większość informacji, które są z ogłoszenia już zanim przyjadę do mieszkania. Co więcej, ja te pytania bardzo często mam po prostu przepisane na pierwszą stronę takiego dziennika spotkań, żeby kontrolować, że o niczym nie zapomniałem. No bo niestety jest tak, że jeżeli nie mamy takiej listy przy sobie, nie możemy sobie sprawdzić, bardzo często o czymś zapominamy. Wiecie, jaki mamy umysł, raczej do myślenia kreatywnego, a nie do pamiętania wszystkich konkretnych pytań. Także zachęcam Cię do tego, żeby prowadzić sobie dziennik spotkań, te pytania przepisać i korzystać z tych, które są najbardziej spójne z Tobą. Pytanie, które też wplatam w międzyczasie, to powód sprzedaży. I teraz jak rozmiękczyć takie dość trudne pytanie, no bo co Cię obchodzi, dlaczego oni to mieszkanie sprzedają? Wystarczy dodać, wie Pan co, tak z ciekawości, jaki jest powód sprzedaży tego mieszkania? Jakieś plany po wyprowadzce? Dlaczego o to pytam? Jak już mówiłem w nagraniu o negocjacjach, pytanie o takie rzeczy na samym początku pozwala Ci zbudować grunt pod dalsze negocjacje. Poznasz plany, ile potrzebują pieniędzy, na kiedy, czy już kupili coś nowego, czy jeszcze muszą znaleźć jakieś mieszkanie, żeby to najpierw sprzedać, później się do niego przeprowadzić i może będzie z tego wynikała transakcja łączona i nie będzie to takie szybkie. Pozwala mi to zebrać też informacje o potencjalnym bólu właściciela albo na przykład informację o tym, że mieszkanie jest w spadku i nie wiąże właściciela z tym mieszkaniem jakiś duży sentyment. Kolejne pytanie, które chodzi mi po głowie, to czy jest coś, co wymaga pilnej naprawy? Niby takie oczywiste, że zapytamy o pewne wady mieszkania albo spodziewamy się, że właściciel nam o nich powie, ale jeżeli zapytamy o to, być może powie nam coś więcej, coś, czego nie chciał mówić. No i właściciele czasem tak coś sypną, a my to później możemy wykorzystać w negocjacjach, bo okazuje się, że jest coś do wymiany, co na przykład będzie kosztowało 2-3 tysiące. Niech to będzie piec gazowy. Kolejna rzecz, o którą warto pytać, to wykaz czynszów. Dlaczego jest to takie istotne? Żebyśmy mogli ocenić, na ile to mieszkanie będzie obciążało nas każdego miesiąca. Fundusz remontowy to jest coś, na co zdecydowanie warto zwrócić uwagę.
Fundusz remontowy według mnie, dobry fundusz remontowy to jest między 3 a 5 zł za metr. Dużo powyżej tego to już będzie drogi fundusz remontowy, być może będzie oznaką, że z tą nieruchomością jest coś nie tak. Jeżeli fundusz będzie absolutnie na zerze, czyli jest to mieszkanie bezczynszowe, to jest to też zła informacja, jeżeli o mnie chodzi, bo jeżeli wydarzy się jakikolwiek problem i trzeba będzie zorganizować wszystkich sąsiadów, żeby to naprawić, się zrzucić, to raczej się to nie wydarzy. Kolejna rzecz, o którą pytam, to forma własności i czy nie mają przy sobie aktu nabycia. Dlaczego to jest takie fajne? Otóż wtedy wiemy, czy to jest pełna własność, czy spółdzielcza własnościowe, czy jest księga wieczysta. Jeżeli jest księga wieczysta, to możemy od razu w telefonie włączyć przeglądarkę ksiąg wieczystych, sprawdzić dział trzeci, dział czwarty, czy mieszkanie ma jakieś zadłużenie, czy są jakieś roszczenia. Także bardzo szybko pozwala nam to ocenić, czy mieszkanie będzie problematyczne w zakupie, czy też nie. Kolejne świetne pytanie, to co z mieszkania będzie zabierane? Jeżeli już wiemy, że na przykład wyprowadzają się do zupełnie innego mieszkania, albo wyprowadzają się na przykład w góry, to co planują z tego mieszkania zabrać? I teraz oczywiście, jaki jest stan mieszkania? Jeżeli mieszkanie jest świetne, meble są świetne, no to my oczywiście oczekujemy, że w cenie mieszkania te meble zostają. Jeżeli mieszkanie jest takie, że najchętniej wzięlibyście je odgracone, bez tych mebli, może i bez boazerii, lamp, kontaktów i drzwi wewnętrznych, czyli po prostu chcielibyśmy i tak zrobić tam generalny remont, to oczywiście zakładamy, że w cenie mieszkania meble i wszystkie graty zostaną wyniesione. Więc zobacz, że tym pytaniem też ujawniamy, co właściciele planują i jesteśmy w stanie się negocjacyjnie dopasować oraz też warto w tym momencie stwierdzić, jeżeli jest fajne mieszkanie z fajnymi meblami i mówią, że je zabierają, to powiedzieć, że szkoda, bo liczyliśmy na to, że tak naprawdę te meble są w cenie, co wynika ze zdjęć, a jeżeli mieszkanie jest zagracone, to w tym momencie można powiedzieć, że przecież normą na rynku jest to, że właściciele zabierają wszystko ze sobą. Kolejne pytanie, które także pokazuje, jaka jest sytuacja właścicieli, to od kiedy mieszkanie jest wolne lub ewentualnie, jeżeli miałbym tutaj wejść do tego mieszkania z ekipą remontową, od kiedy mogliby zaczynać. To też pokaże nam, czy na przykład mają w planach kupić inne mieszkanie, w tym muszą jeszcze kilka miesięcy pomieszkać, żeby dopiero się wyprowadzić. Może chcą jednak wyprowadzić się jak najszybciej i dla nich transakcja nawet następnego dnia byłaby najlepszą możliwą transakcją, więc też pozwala nam to lepiej dopasować się negocjacyjnie. Jak widzisz, większość tych pytań pozwala nam ocenić, co będziemy mówić, co możemy mówić, jaki jest ból, jakie są potrzeby właścicieli, czyli klasyczna sprzedaż, gdzie poznajemy potrzeby drugiej strony. Jest jeszcze jedno z pytań, takie dość nietypowe, czyli jakie są relacje z sąsiadami albo jak tutaj się mieszka, bo wie pan co, zależy mi bardzo na tym, żeby w bloku było spokojnie, czy są może jacyś sąsiedzi, którzy są problematyczni. Tu chodzi o to, że od czasu do czasu zdarza się jakiś taki nieprzyjemny sąsiad, a tutaj jak Wojtek Woźniczka pisał w swoich książkach o negocjacjach, jeżeli wynajdziemy demony sprzedającego i na przykład będzie to zły sąsiad, to może wtedy po prostu się wygadają, że faktycznie jest taki sąsiad, który nadużywa alkoholu na parterze i czasem po prostu robi imprezy No i w tym momencie już to sprawia, że potencjalnie jesteśmy w stanie nie władować się na minę, bo jeżeli mamy zamiar tam mieszkać, albo wynajmować, albo zrobić tam flipa, może się okazać, że ten sąsiad będzie jakąś tam przeszkodą. Co zatem zrobić z tymi pytaniami, żeby mieć pewność, że nie wpakujemy się na minę? Zdecydowanie podrążyłbym temat formy własności. Jeżeli był spadek, skonsultował to z notariuszem, czy są wszystkie wymagane dokumenty. Przejrzałbym księgę wieczystą, szczególnie dział trzeci, dział czwarty, ewentualnie czy dział drugi zgadza się PESEL, czy właściciel z tym, który faktycznie pokazuje Ci mieszkanie. Sprawdziłbym, czy jest akt notarialny, wycinki tutaj właśnie ze spółdzielni, czyli jakie czynsze są płatne. Zwróciłbym uwagę na zbyt wysoki fundusz remontowy, ewentualnie brak tego czynszu, czyli mieszkania bezczynszowe, jeżeli coś się wydarzy, to będą problemy. To wszystko pozwala Ci nie wpakować się na minę. Poza tym dodatkowo te pytania dają Ci idealną pożywkę, tak jak wcześniej powiedziałem, pod negocjacje, czyli jak szybko chcą się wyprowadzić, czy transakcja będzie łatwa, szybka, przyjemna i bezpieczna, czy raczej będzie przeciągała się w czasie, bo jak wiesz, kupując mieszkanie na inwestycje, chciałbyś zrobić to jak najszybciej, bez czekania 3-6 miesięcy na mieszkanie. No dobra, ale może chodzi Ci po głowie jedno pytanie. Filip, fajnie, mam tą checklistę, jadę sobie z notatnikiem, jestem przygotowany, żeby zrobić pełen wywiad z właścicielem, a ja na drodze staje mi pośrednik, który będzie pokazywał to mieszkanie. Właściciel jest i czy powinienem bardziej rozmawiać z pośrednikiem, czy może bardziej z właścicielem, może trochę tu, może trochę tu. Sytuacja się troszeczkę zmienia. Dlaczego? Ponieważ jeżeli spotykamy się z pośrednikiem, zanim wejdziemy do mieszkania, nie ma jeszcze właściciela, to możemy zadać kilka dodatkowych pytań, które pozwolą nam wybadać grunt. Na przykład, czy były już prowadzone jakieś negocjacje z właścicielem, jak szybko chce się wyprowadzić, jakie ma plany. Często ludzie zapytani o swoje plany, czyli gdzie się wyprowadzają, tak z ciekawości, nie powiedzą Ci prawdy. Na przykład ktoś ma za duże mieszkanie, płaci duży czynsz, a wykorzystuje tylko dwa pokoje, to niekoniecznie chce Ci powiedzieć, że w tym momencie mieszkanie jest za duże i za dużo ich kosztuje, a na przykład powiedzą, że chcą się wyprowadzić bliżej dzieci. Więc niby uzyskaliśmy jakąś informację, ale nie zawsze ona jest prawdziwa, a pośrednicy często mają informacje spod lady, czyli powiedzą Ci prawdę, co też pozwoli Ci lepiej wykorzystać to przy negocjacjach. Przy okazji pośrednika zdecydowanie też zapytaj o wysokość prowizji. Normą jest wszystko między 1,5 a około 3 do 4%. Jeżeli prowizja jest powyżej 4%, jest to już dość sporo i zdecydowanie bym chciał wtedy negocjować wysokość prowizji. Ale jeżeli mieszkanie jest super okazją, jeżeli ta prowizja nawet jest w wysokości 5%, może dalej będzie mi się to opłacało. Jest jeszcze jedna sytuacja, w której jedziemy obejrzeć mieszkanie z pośrednikiem, a właściciela wtedy nie ma. Tak naprawdę wtedy pośrednik przyjmuje rolę dla Ciebie właściciela i zadajesz mu praktycznie te same pytania. Po co mi te pytania? Żeby jak najlepiej zrozumieć sytuację, zorientować się w niej, wiedzieć, na czym stoję, wiedzieć, czy to mieszkanie jest potencjalnie interesujące, czy nie A teraz skąd wiedzieć, które mieszkania są najfajniejsze? Przez porównanie. Oglądając jedno, drugie, trzecie, piąte i dziesiąte mieszkanie, od razu będziesz wiedział po odpowiedziach z tych pytań, które są najciekawsze. Obiecałem powiedzieć, skąd odebrać tą checklistę. Ta checklista jest gratisem dla moich subskrybentów, więc wystarczy, że zasubskrybujesz mój kanał. Na głównej części mojego kanału pojawia się wtedy dodatkowe, sekretne wideo, gdzie tłumaczę, skąd odebrać tą checklistę i całą masę innych bonusowych materiałów. A jeżeli już subskrybujesz, to dzięki i na pewno ten materiał już masz pobrany. Cześć!